Hej kochani, dzisiaj nauczymy się o zawodach. Hej Jason, kim chcesz zostać, gdy dorośniesz? Hmm, kim chcę zostać? Lekarzem!
O! Hej! O, ho, ho! Oho! Moja ręka potrzebuje lekarza, doktorze, pomocy!
O nie, ktoś potrzebuje pomocy!
Doktorze, pomocy, moja ręka! Doktorze, doktorze, moja ręka boli mnie.
Nie martw się, pomogę ci.
Oj, dzięki.
Nie martw się.
Dziękuję. O, dziękuję lekarzu.
Nie ma problemu, uważaj następnym razem. Bycie lekarzem jest ważną pracą. Lubię pomagać, wiecie? No więc Jason, chcesz być lekarzem, gdy dorośniesz? Hmm, było fajnie, ale chyba nie. Jestem strażakiem. Możecie na mnie liczyć.
Ale fajny dzień. Hmm? Chwila, moment. O nie! Strażaku, strażacy, pomocy, pomocy, niech mi ktoś pomoże! Pomocy, kto mi pomoże? Pomocy, pomocy!
O nie, ktoś potrzebuje mojej pomocy! Już jestem!
Pomocy, pomocy! O! Wow, super!
Tak!
Dzięki, dzięki strażaku.
Żaden problem.
Jesteś super.
Pa! Bycie strażakiem jest bardzo ważne. Ratuje życie. Więc Jason, chcesz być strażakiem, gdy dorośniesz? Hmm, ciężka sprawa. Hmm, może jeszcze coś innego? Jestem detektywem i pomagam ludziom. O nie, kot! Niech ktoś pomoże mi z kotem. Kto mi pomoże go dosięgnąć? Oj! Ktokolwiek. Policja? Ktoś potrzebuje mojej pomocy. Niech mi ktoś pomoże z kotem! Jak mogę ci pomóc? Kot wszedł na ścianę i nie może zejść. Mam pomysł. Tak, zróbmy to. Tak, złapiemy go. I teraz będzie fajnie. Pomożemy ci, kotku! Chodź, kotku.
Tak, dziękuję bardzo. Żaden problem, jestem tu, by pomagać. Nie lekarz, nie strażak, czyli chcesz być policjantem? Tak jest, chcę być oficerem, gdy dorosnę. Fajnie, Jason. Możesz być kimkolwiek chcesz, jeżeli wierzysz w to, co robisz. Kim chcecie być, gdy dorośniecie? O nie, gdzie on idzie? Hej, to nie czas na zabawę. Czemu? Bo musisz skończyć swoje zadania, jeść, czytać i sprzątać. Okej. Okay. Gotowy. Chodźmy, jedzmy. Jedz. Tak. Pycha. Jedz. I pij. E. Dobrze. Teraz skończył jeść. Tak. Dobrze, poczytajmy. Nauczę cię słów. A jak apple, jabłko. A jabłko. B ball, piłka. B ball, piłka. C cat, kot. C cat, kot. D dog, pies. The dog. Kolejne zadanie gotowe. Czas na sprzątanie. Skończyłeś. High five. Chodźmy. O, o. O. Dobrze, czas posprzątać.
Gotowe! Skończyliśmy! Czas na zabawę. Tak. Chodź tu. I siadaj. Zawsze wkładaj kask. Gotowy? Gotowy! Drogę! Uważaj na placu zabaw. Tak. Chodź. Chodźmy. Możesz się ześlizgnąć. Dzięki za oglądanie. Zawsze bądźcie dobrzy dla braci. Pa! Jestem Jason. Jestem nauczycielem. Nauczę was teraz o samochodach i innych rzeczach. Tak. Tak, szkoła!
Ta, szkoła. Ha.
Dobrze, zacznijmy lekcję. Cześć!
Cześć.
Zacznijmy lekcję. Co to za pojazd?
Wow.
To samochód policyjny. Świetnie, to samochód policyjny. A co to za samochód?
To wóz strażacki.
Tak, zgadza się. A co to za pojazd? To ambulans. Tak, to ambulans. Jestem z was dumny. A teraz nauczmy się o pogodzie. Co to za pogoda? Uuu, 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 to śnieg! Świetnie! Gdy wychodzicie na zewnątrz, wkładajcie płaszcze i rękawiczki. Co to za pogoda? Uuu, O, to wiatr! Tak, jeżeli jest wietrznie, to zostańcie w środku. Świetnie. A co to za pogoda?
O, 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 o. Deszcz to deszcz!
Świetnie. Gdy pada, to weźcie parasol. Dzieci, co to za pogoda?
O, o, upał!
To upał!
O, ale gorąco, daj mi coś od słońca. O.
Tak, gdy jest słońce, to weźcie krem od słońca.
I pijcie dużo wody na zewnątrz.
Tak, zagram w piłkę. Tak! Czas na sport! Sport!
Futbol. Ha, futbol.
Tak, jestem bramkarzem. Teraz Sara. Dobrze, teraz ja.
Powodzenia, Sara.
Jestem najlepszym bramkarzem. Gotowy? Teraz strzelam. O nie! Tak, mam ją! O nie! Może następnym razem. Hmm. Twoja kolej.
A, bez problemu strzelę bramkę. O, go! Ha, ha! Gol, tak, gol!
Ładnie, Alex.
Koniec przerwy, dzwonek!
Dobrze, dzieci, czas na test. Dawajcie. Łatwizna. Skończyłam. Proszę bardzo. Hmm, sprawdzę. Masz A z plusem piątka. Wow, mam A! Kocham szkołę!
To, skończyłem. Proszę, nauczycielu.
Sprawdzę, Alex. Masz A plus, czyli piątka.
Wow, a, super, tak, dałem radę w szkole.
Idźcie do domu. Pa, pa!
Tak, papa.
Dzieci, zawsze dobrze uczcie się w szkole. Tak jak my!